Cześć, witajcie, z tej strony Szymon Chałupka z kanału Filmujemy. Widzimy się w kolejny poniedziałek znowu o godzinie 18 i dzisiaj odcinek, który jest dosyć istotny. Był już odcinek o filtrach szarych, tutaj wyskakuje zakładka, jeżeli interesujecie się tematem, a dzisiaj odcinek poświęcę tematowi filtra polaryzacyjnego. Bardzo ważny temat, więc sprawdzajcie. Jeżeli chodzi o ten filtr, to pamiętam jak wczoraj, że przy okazji kręcenia teledysku dla Chwytaka, nie pamiętam dokładnie którego, ale robiliśmy tak zwane próby operatorskie, czyli po prostu sprawdzaliśmy, czy wszystko to, co jakby jest na papierze, będzie miało jakikolwiek sens w takim rzeczywistym świecie i czy uda nam się to zrealizować tak, jak sobie to wymarzyliśmy. Więc zabraliśmy nasz aparat i pojechaliśmy. Była taka idea, by robić sceny przez szybę samochodu. I okazało się, że totalnie nic nie widać w środku, nie widać postaci, po prostu jest za dużo odbić właśnie w tej szybie. I moi kochani, ja wtedy o filtrach nic nie wiedziałem, tak naprawdę, więc stwierdziłem, że trzeba to zrobić manualnie. I tutaj możecie też zauważyć na wielu planach filmowych, że na przykład robi się tak zwanego murzyna,
Dźwięk. Jakaś kamera poszła. Uwaga, skupienie, akcja.
czyli po prostu bierze się na przykład czarną agrowłókninę, czarny materiał, który nie przepuszcza nam właśnie tego światła i po prostu odgradzamy maksymalnie tą szybę. W naszym przypadku się to totalnie nie sprawdziło, przede wszystkim dlatego, bo ta szyba była duża, więc potrzebowalibyśmy też dużej powierzchni tej agrowłókniny, więc odpuściliśmy. I tutaj z pomocą przyszedł ten właśnie filtr polaryzacyjny, dzięki któremu jeżeli robimy jakiekolwiek ujęcia albo robimy zdjęcia przez szybę, to właśnie na tej szybie dzięki niemu pozbywamy się tych wszystkich odbić UV, odbić z nieba. Jego zastosowanie też jest bardzo przyjemne, gdy na przykład robimy jakikolwiek plener i na przykład zależy nam na tym, żeby wycisnąć jak najwięcej z nieba, to też możemy właśnie za jego pomocą, zresztą teraz to widzicie, wycisnąć całkiem fajne efekty. Dzięki temu to niebo nam się jakby bardziej pokazuje, ta niebieskość bardziej się nam pojawia i jest ono po prostu bardziej wyraziste, więc jeżeli chcecie robić na przykład zdjęcia jakieś tam krajobrazowe, albo po prostu kręcicie gdzieś w jakimś fajnym plenerze, mega szeroko jest, mega fajne niebo, to właśnie taki filtr jest absolutnie wymagany. Jeżeli zdarzy Wam się też kręcić jakąkolwiek postać i po prostu zdarzy się tak, że no gdzieś tam się przypociła trochę na czole, świeci się, to też chociażby ten filtr może momentami gdzieś tam Wam pomóc w tym wszystkim, może troszeczkę zneutralizować, może troszeczkę polepszyć ten efekt finalny. Pamiętajcie też o tym, że ten filtr jest dosyć mocno zależny od tego, jak stoicie względem słońca, całych wszystkich tych promieni, ponieważ jego zastosowanie może troszeczkę się różnić, nawet jak zmienicie ten kąt gdzieś o 15, o 30 stopni. Jeżeli teraz chodzi o wybór tego filtra, to pamiętamy o jednej bardzo ważnej rzeczy. To są rzeczy optyczne, które zmieniają nam trochę ten obraz i tak naprawdę wszystko to, co Mamy założone na obiektyw albo przed obiektywem, mówię tutaj o jakichś przejściówkach i jest tam jakikolwiek element optyczny, to musimy tutaj stawiać na jakość. Dlatego jeżeli chodzi o cenę, no to im jest ona wyższa, tym też wyższy będzie jakby ten, lepszy będzie ten produkt, będzie ta jakość jego o wiele lepsza. Z takich bardzo polecanych filtrów, no to klasycznie Hoya, one są bardzo w porządku i tak naprawdę tutaj, jeżeli kupicie sobie taką Hoję, no to o wiele lepiej niż gdybyście na przykład kupili jakiś chiński filtr i będziecie prawdopodobnie zadowoleni. Jeżeli nie stać Was od razu na wyrzucenie gdzieś tam 300-400 zł, to tutaj bym polecał oczywiście zniżyć ten budżet, kupić jakikolwiek filtr, żeby w ogóle przekonać się do niego, żeby w ogóle zobaczyć jego zastosowanie w pewnych sytuacjach, bo to są takie rzeczy, których jak nie zobaczymy, to tak naprawdę ciężko jest nas przekonać gdzieś tam w internecie. I jeżeli chodzi jeszcze o takie praktyczne rady, no to musicie sobie sprawdzić, jaką średnicę ma Wasz obiektyw, w sensie jakby jego front. To wszystko możecie znaleźć zawsze w specyfikacji Waszego obiektywu. Jeżeli już poznacie tą wartość, może być to, nie wiem, na przykład 70 mm, to wtedy jakby z tą wartością szukacie odpowiedniego filtra po to, żeby jakby sobie go wkręcić, ponieważ tak naprawdę każdy obiektyw z przodu ma właśnie taki gwint, na który później nakręcamy odpowiednie filtry. Pamiętajcie o tym, że jak będziecie na przykład używać tego filtra gdzieś tam na przykład przy jakichś turbo szerokich obiektywach 16 mm, 14 na pełnych klatkach, to tak naprawdę jeżeli zaoszczędzicie troszeczkę na tym filtrze, to prawdopodobnie gdzieś tam przy rogach będzie dosyć mocno on winietował. Więc tutaj raczej Wam polecam albo wybranie dobrego filtra, który jest porządny, który kosztuje, który jest dobrze wykonany, albo po prostu robienie wszystko 50 na przykład, bo wtedy prawdopodobnie nic nie będzie winietowało. No i słuchajcie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, to zachęcam Cię do zostawienia łapki w górę albo subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś. Pamiętaj o tym, że jest grupa na Facebooku, filmujemy ponad 10 tysięcy ludzi, którzy czekają na to, aby właśnie Tobie pomóc. Pamiętaj też o tym, że mam Instagrama, tam możesz zobaczyć troszeczkę więcej moich takich prywatnych rzeczy. Bardzo jesteśmy tam żytą społecznością i często udostępniam Wasze rzeczy, więc wpadaj. No i co? Ja nie zabieram Wam czasu. Mam nadzieję, że odcinek się przydał. Do zobaczenia w kolejny poniedziałek znowu o godzinie 18.
Trzymajcie się, na razie, cześć.
Trzymajcie się, na razie, cześć, bo nie powiedziałem.